Jest ona napisana na blogu użytkownika Mały Fan FNAF. A nosi tytuł PUZno. Jesteście na to gotowi przeczytać wam. Było Juzy Puzyno! Siedziałam przy! Komputerze i sobie grałam! Przecinek nagle ni stąd z owo zobaczyłam postać w rogu mojego pokoju! Miał białą bluzę za coś naciągniętą krwią, czarne spodnie trapki i włosy skórę miał białą jak ściana, błękitne oczy, które były otoczone czernią oraz wielki wycięty wieczny uśmiech w ręku trzymał nóż, kuchenny przecinek! <laughs> Powiedział przecinek słodko, czemu nie śpisz? Jest już z chodź po lorze. Nie spać! Wtedy zaczęłam uciekać. A on znowu powiedział, a a rozumiem, chcesz się pobawić trochę! No dobrze, pobawmy się w chowanego, chyba w chujanego. Ja szukam, liczę 10 kropka, 9 kropka, 8 kropka, 7 kropka, 6 kp 5 kropka, 4 kropka, 3 kropka, 2, 1 kropka, kurwa schowana czy nie szukam się? Co było dalej? No cóż, znalazł mnie w ogródku, gdy mnie złapał, przytulił mnie mocno, trzymajc z ręce i powoli ciągnął gardło nożem mówiąc, idź już spać.